Siemanko, tu xAMIKON, a to jest kolejny odcinek z serii zabawy z modami. Tak jak w poprzednim odcinku tutaj atakujemy sobie tę, tą twierdzę taką. Zginąłem z dwa razy, tam mnie zabili. Ale nic, udało mi się w końcu odzyskać moje rzeczy. I możemy iść dalej atakować tutaj. Okej. To znowu są jakieś... Kurde, on... Ej, oni mieli jakąś chmurkę nad sobą. Czyżby oni ze sobą rozmawiali? Hmm. Okej. Tamten dostał, ten też, też, też dostaniesz. Swoje, a masz, a masz, ty niedobry. Ja wyrzucił mi tutaj. Czyżby za mną też się spełniły i będę wychodził pewnie tak dziwnie, co? No, dalej fajtował będę. Świeczek nie będę rozstawiał ze sobą. Okay. Tu mamy jednego diamentowego i go zaciukamy sobie stąd. Siedzisz sobie? No, co? U. A co, ja go nie ten? Nie mogę go lutnąć? Co on taki jest? Ej. Ale... No nie no. Od tyłu? Nieładnie. Dobra, zjedzmy coś. Zobaczymy, co tam dalej jest. Okej, tu mamy spawner. Go od razu szybko załatwimy. Dobra. Okej. Tam jest kolejny, kolejny, kolejny. Szybciutko. Dobra, i tam są następne pokoje takie fajne. Może coś znowu będzie fajnego. Dobra, to olać go. No. Kolejne pokoje. Tym razem kimniemy się tutaj. Okej. Ty tutaj.
Taki, a u góry. Proszę bardzo, jest skrzyneczka, dobra. Pilnowana przez jednego creepera i mamy tak. Hookshot, coś takiego, coś takiego, emeraldy. I coś mi tu lutuje brzydko, kiedy ja sobie zaglądam do skrzyneczki. Hmm. Kości mi nie są potrzebne, ale dysk też sobie weźmiemy, to mi jest potrzebny. Dobra. Okej. Okay. To mi nie jest potrzebne, to nie, to nie. O, skrzyneczka. Tak, ja tu mam ten patencik taki. Z tym, co żeby tutaj schować sobie w skrzyneczce. Większe rzeczy, które mi są potrzebne potem. I jak będę wracał, to to zabiorę wszystko to, co tu jest takiego fajnego. Okay. To pewno tutaj łazi. O, wiem. W następnym odcinku zrobię też plecak. Myślę, że jak wrócę sobie do góry, na górę wyjdę, na powierzchnię, to zrobię sobie plecaczek. I wtedy przyjdę tutaj z plecaczkiem, bo tych rzeczy to jest mnóstwo tam. Plecak chyba bardzo łatwo zrobić, zresztą zaraz zobaczę jak. Okej. Clear. Z tam, okej. To, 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 to. A to, mm, co tu jest? Dobra, plecak, plecak, plecak. Set item tylko taki? Dlaczego jest jeden od... Aha, tu mam napisany sorcik. Dobra, już jesteśmy w domu. O, są plecaki, taki plecak zwykły. O. Jest ok, będę mógł zrobić sobie taki plecaczek i z plecaczkiem tutaj przyjdę jeszcze raz. Pozabierać te rzeczy wszystkie. Okej. Tam nie widzę nic u góry. Chociaż może coś być? Jest tylko jeden tutaj szkieletek. Okej, Fire Essence. Mam jeszcze sporo rzeczy tutaj zbierzemy. Jeszcze raz. Okay. A to co to ma być? Dobra, to chyba trzeba rozłupać. Ja nie będę tutaj się bawił w jakiś I tu palanty siedzą. Tu palanciochy jedne. I jeszcze tutaj jest ten. O kurde, o kurde, o kurde. A ten leczy, leczy ten. Leczył go. Mędziok jeden, no. To zlikwidujemy. Idziemy dalej. Już mi się mieczyk... O! Ten przywołuje, kurde, mędziok jeden. To może ci tak skubańcu, dobrze. Nie przywołuj więcej. Ale mnie normalnie tutaj lutują. Dobra, ja się wycofuję, wycofuję się, uciekam, uciekam. Niech odpocznę chwilę. Ten już dużo mu tu nie zostało życia. Ale mi też dużo nie zostało. Kurde, jak tu uciec? Szybko, szybko, jak uciec, jak uciec od nich. Okej. Szkielety zaciukane. Dobra, dobra, dobra. Okej. Dobra. Odzyskujemy trochę życia. I idźmy dalej. Gdzie on jest? Tu jest ta menda. Menda jest tu. Tak, kurde. Nekromancer. Dostałem Cursed Bone. I cztery diaksy. Super. Ja! Ale szał. Ale tu będę szalał. Książki. Ale to jest, słuchajcie, to jest ekstra. Tyle skrzynek. O ja, mm, mamo. Ale super. Naprawdę, no to trzeba będzie tu przyjść z tym. Z plecaczkiem, to wszystko do plecaka wrzucać. Ja cię nie mogę, ile rzeczy fajnych. Świeczuchna, a ile diamentów. Już jestem pełny. Dobra, ale mi te nie są potrzebne. Te rzeczy na pewno nie są. Mm, tego też nie będę potrzebował. Wezmę sobie tylko to. Nie, ja ogarnę sobie na, na spokojnie. Yy, <laughs> kurczaki, no. Nie mam gdzie... Z... Dobra, obrazy olać. Nie, robię plecak. Um, Eee, no. Okej. Okay. Plecak to jest clear. Eee, czerwony to jest potrzebne coś takiego. Zielony to to. To są kolory. O, Cocoa Beans, dobra. My tutaj mieliśmy Cocoa Beans, są. Dobra, czyli możemy zrobić sobie plecak. <laughs> Kurczę, patrzcie, ile tego jest, nie? Dobra, podziękujemy temu. Weźmiemy sobie workbencha, wystawimy. Ok, i zrobimy sobie ten plecak. Nawet pewnie może dwa zrobimy. Nie, dwóch nie zrobimy, zrobimy jeden na pewno. Ok, i teraz tak. Super. Wszystko leci. To tutaj. Czeki, no. To weźmiemy tu jeszcze może. O kurde. Co ty robisz? Ale to zostaje w plecaku? He, zostaje w plecaku, super. Okay. Czyli zbierzemy sobie to wszystko stąd jeszcze. Okay. Super, naprawdę jest mega dużo rzeczy tutaj mam. Okay, to wszystko. I tu też wszystko. Dobra. Teraz trochę książek nazbieramy. Albo wiecie co? Ja się wydostanę na zewnątrz. Pójdę przynajmniej to zanieść, co tutaj mam. Spróbuję zrobić jeszcze jeden plecak. I przyjść tutaj pozbierać naprawdę całą tą taką bibliotekę niby. To rozwalę. I już, a teraz to uciekamy stąd. Czy coś jeszcze było w tych pomieszczeniach? Tu są jeszcze jakieś rzeczy. Tu nic nie ma. Tutaj był spawner, tu też nic nie ma już. Okej. Czyli gitara. Czy to byłoby załatwione? O kurde, no. Nie, nie, nie lubię tak. Nie lubię, jak one mnie tak znienacka nachodzą.
Okej, dobra. Tu skrzynka jeszcze, dobra. Gdzieś tutaj mieliśmy jeszcze skrzyneczkę. O, jest skrzyneczka. Dobra, czyli to weźmiemy wszystko, co tutaj mamy. Otworzymy sobie plecaczek. To zamkniemy. O ty mendo jedna, ty. Jeszcze się prześliznął tutaj. Jeszcze plecak i wpakuję to, co tutaj mamy. Mm-hmm. No już nic więcej już tu nie wpakuję do tego. Kurczę, no. Mm. A nic, nie uśmiecha mi się tu leście jeszcze raz, nie? No ale chyba nie będę miał wyboru. Mm. Bo mam dwie tylko. Tu nie mam nic. Dobra. Ok, zostawiamy te skrzyneczki i lecimy stąd. Ok. No, szybko wybiegniemy już. Kurde, no. Ja ci nie mogę. Jeszcze ich tutaj ile mam. Już kurde w otwór nie trafiłem. <laughs> No chodź, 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 no. Kurde, jeszcze mi coś z tyłu wali. Zombie dwarf. Okej. Dobra. Obsydianu. Obsydian by się przydał i to naprawdę. Hmm. Czego my byśmy nie potrzebowali? Dobra, tego. Chodź. Dobra, uciekamy stąd. Uciekamy. Uciekamy do domu. Skrzynek trochę tu jest do ogarnięcia, bo z trzy są. Także mówię, na następnym odcinku ja sobie tu albo w przerwie pomiędzy odcinkami o! Sobie kurczę sobie przyjdę tutaj i ogarnę te resztki, co tutaj zostało. Mm. Ty we mnie, ty mendo jedno, ty. Kurde.
Mało wszystkiego mi zostało. Gdzie tutaj jest jedzonko? Kurde, jedzenie schowane. Masz to. O, to nazwijmy chleb. <clears throat> Okej. Szybciutko. Dobra, wychodzimy, wychodzimy stąd. Ja już nie chcę tu być. Chcę wrócić do domu. I popatrzeć, co tutaj zebrałem. Jeszcze ten mędzior, no. Dobra. Już jesteśmy niedaleko, niedaleko. Jeszcze zombiak jakiś. O, u. O, tego to ja nie będę atakował. Nie, nie. Ale to muszę zapamiętać, że tutaj mogę przyjść i sobie wejść do Enderu jeszcze. Dobra, tu jest, z tego co pamiętam, to była też skrzyneczka. I też jest sporo, kilka rzeczy fajnych. Ale tu też po to przyjdziemy. Dobra. Okej. Czyli całość jeszcze raz będę musiał przejść. No nic. Trudno. Nie zrobiłem sobie plecaczka, to tak mam. Kurde. Kuki zombie, no. Jeszcze jeden. Ale on biega. Ale już jest wyjście, wyjście, dobra. Jest, jest, jesteśmy już na zewnątrz. O, jeszcze jedna skrzynka tam była u góry. Mm. Dobra. Yy. Ja stąd uciekam. Nie ma. Czyli tak. Czyli na następny odcinek na pewno zostawiam już sobie tamtą wyspę. Na sto procent. Będzie tamta wysepka. Ja sobie w wolnym czasie tutaj wrócę po te skrzynki. Zrobię jeszcze ze dwa plecaczki pewnie. Wrócę po skrzynki. A teraz idę to wszystko zrzucić i przygotować się na atak na wysepkę. Bo myślę, że tam będzie ciężko, tam tych spawnerów widać mnogość. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Trochę drewienka pewnie połupię, bo już tam też brakuje.
Na budowę takiej fajnej wieży. O. Myślę, że pogarniam też może te mechanizmy jeszcze na następny, na następny odcinek, to wam pokażę jeszcze parę rzeczy. No zobaczymy. A to, to jest ten. Ropa. Czy to dziura jest? Nie, to ropa jest. Okej, czyli była tu bliżej jeszcze. No jestem ciekaw, czy coś można takiego jak rurociąg zrobić, taki, żeby mi tą ropę tam do mojej miejscówki tutaj, do domku mojego, o, tamtego fajnego, żeby mi to wszystko tam płynęło. O. No to jesteśmy już w domku. Tak. No nic, muszę jeszcze jedną taką wieżę fajną znaleźć. Kurczę, normalnie tyle diamentów znaleźć, wszystkich rzeczy, to naprawdę super. Ekstra. Może naprawdę tu bardzo szybko się rozwinąć. Opla. No i jesteśmy z powrotem w domku. No, jak widzicie, tu jest tego pełno jeszcze. Tu jest, uj. Normalnie super. No muszę sobie jakąś nową skrzynkę tutaj. A, właśnie tutaj też jest jeszcze miejsce na nowe skrzyneczki. O. No nic. Ogarnę magazyn jeszcze jeden. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A teraz subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę oczywiście i do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka!